Podejdź bliżej.
Dobra.
<laughs> Śmiałem się z ciebie, nie?
Zobaczymy jak... <laughs> Zobaczymy, jak strzeli.
Czyli postawa numer 3. No i teraz dopiero.
I poszło.
<laughs> Ale teraz dopiero będzie.
Proszę bardzo. <laughs> Poczekaj, aż pokażę, że było.
Pokaż, że ślepy, ale jeszcze trafi.
Jest nieźle. <laughs>
<laughs> No i teraz dopiero będzie.
Spokojnie, nie stresuj się. O, środeczek.
No i oby tylko jeszcze jeden trafić.
Ja się nie patrzę nawet.
<laughs>
<laughs>
A zerwany, wiedziałem.
Chyba bateria padła, wiesz?
Wiedziałem, że zerwany.
Bateria chyba padła w GoPro.
Nie, ona się wyłącza.
A, on się wyłączył, tak?
Ten jeden uciekł, ale jeden jest jeszcze test zaliczony, jeszcze test zaliczony, nie?
Ale niewiele. Podciągniemy.